I godzina 13:43 i byliśmy już przy grobie Wiesi. Byliśmy przy grobie dziadka mamy, mojego pradziadka Ignacego Marciniaka, jego syna Kazimierza, jego wnuka Stasia. I czekamy na taksóweczkę. Czekamy na podjazd Krzysia. A słoneczko i tak krajobraz na południu. Tam w prawym rogu, na prawo, na lewo od słoneczka, od południowego zachodu leży Wiesia, a Ignac będzie, o tak jak wskazuje dłonią, no tutaj w połowie od kaplicy, tej alejki głównej, środkowej. No, czekamy, samochód przyjedzie i czekamy na Krzysia. I czekamy na Krzysia. Ciepło?
Co?
Ciepło?
A gorąco?
Gorąco? No to rozpinamy się jak gorąco.
No nie.
No jak, będziemy wchodzić do samochodu. Jak gorąco się, to rozpinamy.
Nie. Tego nie rozpinaj.
No czego nie? No jak gorąco, złapiesz powietrza troszeczkę.
Nie, nie rozpinaj tego.
No ale wchodzimy do samochodu. Będzie ci w samochodzie raźniej siedzieć.
Oj.
Będzie ci raźniej... Krzysio jedzie. Jedzie Krzysiu.
A.